Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Na wstępie, słuchajcie, tylko powiem, że teraz jest przerwa. Nie ma mnie dostępnej, nagrywam filmy z wyprzedzeniem. Wracam do Was 11 sierpnia, wtedy odpowiem na wszystkie maile, wtedy na spokojnie też wrócę na YouTube'a, przepraszam, podpisuję na Wasze komentarze, więc tylko w ramach przypomnienia, jestem niedostępna 11 sierpnia, dopiero do Was wracam. I mieliśmy dzisiaj sobie robić, w jaką stronę zmierzasz, czy warto zmienić kierunek. I chciałabym, słuchajcie, zostawić sobie ten temat również na sierpień, ale w troszeczkę późniejszy termin, bo dzisiaj chciałabym dla Was, słuchajcie, zrobić takie czytanie po prostu, co w ciągu najbliższych 7 dni Was czeka, czyli na najbliższy tydzień, co się zadzieje, jakie ciekawe tutaj rzeczy u Was się podzieją, co ważnego dla Was po prostu na ten najbliższy czas. I dzisiaj do wyboru macie tylko jedną z dwóch grup, więc tego się, słuchajcie, nie obawiajcie, wszystko, co będzie miało być powiedziane, to po prostu zostanie. Grupa numer 1 ma karneol w buteleczce, a grupa numer 2 ma karneol w formie brązoletki. Więc dajcie sobie chwilę, wybierzcie grupę, która najmocniej Was przyciąga, a ja przechodzę już do grupy numer 1. I witam osoby, które wybrały buteleczkę z karneolem i patrzymy, słuchajcie sobie, co Was czeka w ciągu najbliższych 7 dni. Więc patrzymy, co na najbliższe 7 dni dla Was ważnego. Przede wszystkim widzę jakieś niespodziewane wiadomości z kimś. Niektórzy z Was piszą z kimś nowym. To jest dla tych osób, które dopiero z kimś się poznają i chwilowo gdzieś ta osoba Wasza zamilkła. Widać zdecydowanie ponownie wiadomości, ruch ze strony tej osoby. Ale to nie jest, słuchajcie, osoba, która zniknęła na tydzień, dwa, tylko z którą po prostu nie macie od kilku dni gdzieś tam kontaktu, a jest to coś świeżego, coś nowego. Więc się tym nie przejmujcie, to dla tych osób, to dla Was teraz mówię, że Wasza osoba się do Was odezwie. Co tutaj dla Was na ten nadchodzący tydzień? Macie energię księżyca, aha, tylko nadmienię, że niezależnie kiedy to oglądacie, od tego momentu ten film jest ważny. Ok, więc tutaj się nie przejmujcie tym, kiedy ten film wyszedł, tylko kiedy Wy na niego natrafiacie. Widzę przede wszystkim u Was na następne 7 dni bardzo miłe kontakty towarzyskie. Jeżeli z kimś byliście pokłóceni, jeżeli z kimś mieliście pod górkę, w końcu sytuacja się rozwiąże i będzie spokój. Więc tutaj, jeżeli były konflikty, były jakieś nieporozumienia, niektórzy z Was tutaj dojdą po prostu do porozumienia, do rozejmu i w końcu wszystko fajnie się tutaj zakończy. Dla osób, których czeka teraz jakaś rozprawa sądowa, z byłym małżonkiem, małżonką, bo tutaj chodzi o relacje romantyczne bardziej. Widzę pozytywne zakończenie, dojście do jakiegoś kompromisu, że będziecie po prostu niezależni, że będziecie po prostu zadowoleni z wyniku, jaki przyjdzie. Więc jeżeli jakieś sprawy sądowe Was tutaj czekają, widzę, że będziecie zadowoleni, że coś już po prostu się zakończyło i że teraz macie spokój i że po prostu jest to też dobra decyzja, dobre rozwiązanie dla Was. Będę, słuchajcie, co jakiś czas przerywać, bo jestem troszkę chora i <laughs> muszę na chwilkę czasami spauzować. Więc tak jak powiedziałam, jeżeli czekają Was sprawy rozwodowe, sądowe, albo też w pracy macie jakąś tutaj konfrontację z kimś, to również widzę, że ta sprawa zakończy się pozytywnie. Dla osób, które były skłócone, a zależy Wam na kontakcie z jakąś osobą, widzę dogadanie się, widzę porozumienie się, znalezienie sytuacji, znalezienie wyjścia z danej sytuacji. O. Dopytam sobie, czym jest ten księżyc, bo tutaj widzę, że coś niespodziewanego w tym tygodniu Wam coś zaburzy ten rytm. Nie widzę, żeby to było coś złego, natomiast Wy mogliście troszeczkę wpaść w jakąś rutynę, będziecie bardziej gdzieś tam się zajmować ustabilizowaniem pracy, jakiejś sytuacji materialnej, być może wyjeżdżacie na urlopy i chcecie wszystko sobie tutaj uporządkować przed wyjazdem, albo niektórzy też wezmą się za jakieś gruntowne porządki, weźmie gdzieś Was tam troszeczkę na zmiany. Ogólnie w Waszej grupie widzę taką chęć organizacji w tym tygodniu, czyli zamykanie pewnych spraw, gdzieś tam wzięcie się za coś, co wymagało po prostu Waszej uwagi, w końcu zrobienie jakichś tam porządków, czy dosłownie, czy też w przenośni. Natomiast nagle coś Wam przerwie ten rytm, będziecie musieli na chwilę wyjść <laughs> z tej rutyny, wyjść z tego, co robicie, bo widzę, że coś niespodziewanie Was z tego wyrwie. Nie czuję, żeby to było coś złego. To jest jakaś niespodziewana albo wiadomość, albo telefon, albo sytuacja. Czyli na przykład Wasza paczka miała przyjść przykładowo w piątek, a już w czwartek gdzieś tam sprzątając mieszkanie dzwoni Wam kurier do drzwi, no nie? I ta paczka przyszła wcześniej. Albo powiadomienie, że Wasza paczka już czeka. Coś może być szybciej. Niespodziewane, coś niespodziewanego, ale miłego. Czyli też na przykład możecie coś robić, być zajęci swoimi rzeczami, nagle dostajecie jakąś miłą wiadomość. Albo ktoś Wam centralnie puka do drzwi, tak? Bo ktoś Was tutaj odwiedzi. Więc widzę jakąś taką niespodziankę, która wyrwie Was z tego, co będziecie robić w obecnym momencie. Będziecie skupieni na czymś całkowicie innym. Nie będziecie się tego spodziewać. Będziecie po prostu zajmować się swoimi rzeczami. I nawet oglądając ten film, gdzieś tam, no po prostu będziecie, wiecie, siedzieć w swoich sprawach, więc też nie będziecie nad tym się zastanawiać aż tak, co się wydarzy. Po prostu w momencie, kiedy się wyłączycie, będziecie działać Wtedy u Was widzę właśnie tą niespodziankę, ten taki miły zwrot akcji, który będzie takim przerywnikiem, natomiast jest to bardzo, moim zdaniem, tutaj pozytywne. W szczególności też tutaj muszę odnieść się do osób, które martwią się o jakąś sprawę, coś było nie tak, albo nie tak z prawem, albo były jakieś oszustwa, coś bardzo ciężkiego. Dla tych osób wezmę sobie kartę rady, bo niektórzy z Was się zmagają z czymś bardzo ciężkim. Zadbajcie o siebie, dajcie sobie czas, nie podejmujcie decyzji pochopnie. To dla tych osób, które teraz zmagają się z czymś bardzo takim ciężkim, dla Was musicie podjąć jakieś decyzje, nie wiecie, jakie decyzje podjąć. Nie działajcie w emocjach. To nie jest coś, co się teraz wydarzy w tym tygodniu złego. Absolutnie nie. To jest coś, co już się za Wami gdzieś tam albo ciągnie, albo wydarzyło w ostatnich dniach. Coś bardzo ciężkiego dla niektórych. Nie będę strzelać, co to jest. Natomiast dajcie sobie czas. Dajcie sobie czas na przemyślenia, nie podejmujcie pochopnie decyzji. Wyciszcie się, znajdźcie gdzieś tam dla siebie jakiś kąt i na spokojnie wtedy podejmijcie decyzję. Nie działajcie w emocjach, niezależnie czego ta decyzja dotyczy, tak? Niektórzy być może będą musieli, nie wiem, wybrać wakacje, bo na przykład komuś odwołali, tak? Albo ktoś się natknął na jakichś oszustów i stracił jakieś pieniądze i teraz nie wie, czy ma rezerwować gdzieś wakacje, czy może całkowicie zrezygnować i wrócić z urlopu do pracy. Jakaś sytuacja, która dla kogoś jest po prostu ciężka, która jest taka niespodziewana i ja absolutnie, słuchajcie, nie przewiduję tutaj, że przez te 7 dni coś się złego wydarzy. Ja tylko mówię, że coś już się wydarzyło niektórych z Was. Więc bierzcie to, co rezonuje. Jeżeli były ciężkie sytuacje, nie wiem, dowiedzieliście się o zdradzie kogoś, czy rozstaliście się z kimś, nie działajcie w emocjach. Wyciszcie się, bo jeżeli będziecie działać teraz na siłę, chcieć podjąć jakąś decyzję i będziecie działać w tej sprawie, możecie postąpić nie tak, jakbyście chcieli. Więc wyciszcie się, dokładnie wisielec, dajcie sobie czas na przemyślenie sprawy, ok? Więc to dla tych osób, które z czymś ciężkim się zmagają. A wróćmy sobie, co tutaj pozytywnego jeszcze dla Was ogólnie. Mamy arcykapłana. Słyszę, że niektórzy z Was dojdą do zdrowia, poczują się lepiej w zdrowiu. W szczególności osoby, które teraz chorują na grypę, przeziębienia, coś ich złapało, jakiś wirus. Coś Wam tutaj mogło też zaszkodzić, albo z jedzenia, albo jest to grypa żołądkowa. Dla osób, które źle się czują w jakiś sposób, coś mają problemy teraz ze zdrowiem, coś nagle wyszło, widać polepszenie Waszego zdrowia. Być może też byliście przemęczeni, potrzebowaliście troszeczkę więcej przestrzeni, natomiast przez ten 7 dni widzę polepszenie zdrowia, samopoczucia, gdzieś tam też humor Wam się mocno poprawi, więc jeżeli gdzieś tam emocjonalnie, psychicznie było troszeczkę gorzej przez ostatni czas, w sensie gorzej, czuliście się troszeczkę tacy osłabieni, Troszeczkę mogliście patrzeć pesymistycznie na coś, troszeczkę działo się u Was coś nie tak. Przez te 7 dni widzę u Was poprawę w zdrowiu, w nastawieniu, ogólnie w większy spokój wewnątrz. Czyli przez ten tydzień fajne rzeczy się wydarzą, słuchajcie. Zobaczymy sobie jeszcze, co tutaj więcej chce być powiedziane dla Was. To będzie dosyć aktywny tydzień, te 7 dni, tak jak powiedziałam Wam wcześniej. Zdecydowanie tutaj <laughs> to znowu się pojawia, czyli to, co Wam powiedziałam, że będziecie w tym tygodniu coś sobie sortować, grupować, organizować. Być może kalendarz, być może coś w pracy, być może robić porządki generalne lub będziecie chcieli poukładać swoje życie na nowo. Natomiast widać u Was taką organizację, segregację też czegoś, sprzątanie czegoś, miłe niespodzianki też na ten tydzień i humor Wam się bardzo mocno też przez ten czas poprawi. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, żeby ten tydzień był dla Was naprawdę cudowny. Pozdrawiam Was cieplutko i przechodzę do grupy numer 2. I witam serdecznie osoby, które wybrały karneol. I słuchajcie, powiem Wam już na wstępie, że przez najbliższy tydzień ktoś bardzo mocno Was rozbawi. Czy to żart, czy będąc gdzieś tam w towarzystwie, <laughs> natomiast widzę Was, że po prostu będziecie pękać ze śmiechu. Nie wiem, czy to też przez jakiś film, ale będzie taki jeden moment, słuchajcie, przez te 7 dni, gdzie naprawdę się uśmiejecie. Będzie coś naprawdę takiego wesołego, fajnego, pozytywnego dla Was. O Jezu, czekajcie. <laughs> Już patrzymy, co dla Was na te 7 dni. Energia dziesiątki kielichów, energia szóstki kielichów, siódemki buław. Będziecie przed kimś uciekać i tu widzę to bardziej na takiej zasadzie, że ktoś będzie chciał się z Wami skontaktować. Będziecie na przykład wiedzieć, że ktoś dzwoni, ale nie będziecie chcieli odebrać tego telefonu, bo stwierdzicie, że nie, jestem zajęty czymś innym, nie mam teraz na to głowy. Też to może oznaczać, że nie wiem, zobaczycie jakiegoś maila, jakąś wiadomość i będziecie, wiecie, gdzieś tam podglądać, patrzeć, co ta osoba chce, jakaś osoba chce, ale nie będziecie gdzieś tam chcieli odpisywać, bo będziecie zajęci. Ogólnie na te 7 dni widzę u Was polepszenie jakiejś relacji, znajomości, kontaktu i spędzenie miłych chwil. Albo na rozmowie, albo tutaj jakby fizycznie koło siebie. Natomiast widzę fajną taką przyjazną energię, gdzie będzie koło Was jakaś osoba, która jest dla Was bardzo życzliwa, która jest ciepła, która podchodzi do Was z dużą wyrozumiałością. Będziecie spędzać fajne, miłe chwile z kimś. Albo na pisaniu, albo na telefonie.
w sensie dzwonieniu, albo gdzieś tam realnie z kimś. Czyli możecie też na przykład z kimś mieszkać, tak? A osoby, które z kimś tam nie mieszkają, to może być, nie wiem, ktoś, kto was odwiedzi, albo wyjdziecie z kimś gdzieś. Natomiast widać was z jakąś osobą. Nie będę zgadywać, czy romantycznie, czy rodzina, czy przyjaciele, czy koleżeństwo. Natomiast widać was z jakąś osobą, jakiś miły wieczór wspólnie spędzony. I to może być gdzieś na zewnątrz, kawiarnia, parki albo w domu stricte. Natomiast widać jakiś taki miły czas po prostu z kimś spędzony na przyjemnej rozmowie, który znacznie poprawi Wam humor. Ogólnie u Was widzę na ten tydzień duże wyciszenie się. Jakbyście Wy trochę odchodzili od problemów świata i bardziej skupili się gdzieś tam na tym, co dla Was najważniejsze. Tak jak powiedziałam, będziecie unikać od kogoś całkowicie innego. To nie jest ta miła osoba. Od kogoś innego będziecie unikać wiadomości. W sensie będziecie coś widzieć, ale nie będzie Wam się chciało na dany moment odpowiedzieć, ale będziecie gdzieś tam podglądać, co ta osoba w ogóle chce od Was w tym momencie. Trochę w tym tygodniu też może w Was się zrodzić złości. Z tego powodu, że będziecie chcieli bardzo dużo zrobić przez ten tydzień i ogólnie wziąć się za dużo rzeczy. I będzie Was trochę to denerwować, że coś trzeba będzie troszeczkę zwolnić, albo że niektóre, <clears throat> przepraszam, rzeczy trochę się opóźniają, troszeczkę pauzują. Jeżeli coś będzie iść troszeczkę wolniej, głos mi, słuchajcie, zabiera, jeżeli coś będzie iść wolniej, tak, czyli na czymś będzie Wam zależeć, będziecie chcieli coś zrobić, nie wiem, pojechać szybko zatankować, są korki na przykład. Bo widzę u każdego z Was taką sytuację, w której chcecie coś szybko zrobić, chcecie za coś się zabrać, albo nie wiem, zrobić szybko zakupy, albo nie wiem, posprzątać i nagle, nie wiem, zabrakło prądu, albo jesteście przy kasie i kasa się popsuła, albo nie wiem, właśnie jedziecie coś zrobić i są korki, albo różne sytuacje po prostu, albo jesteście w pracy, chcecie szybko złożyć jakiś raport, szybko coś napisać, a zacina Wam się komputer. Będzie trzeba trochę zwolnić. Nie denerwujcie się w tych sytuacjach, bo Wy tutaj pokazujecie się wtedy w wkurzeniu, czyli będziecie chcieli coś zrobić, coś sprawnie, wiecie, tak żwawo, ale gdzieś tutaj wejdzie po prostu taka pauza i powie nie, teraz jest chwila, wyłącz troszeczkę ten taki speed, wyłącz troszeczkę to takie tempo i troszeczkę odpocznij, troszeczkę spauzuj, zobacz, co się dzieje dookoła. Więc wtedy się nie śpieszcie. Więc jeżeli będzie taka sytuacja, w której wy chcecie zrobić coś żwawo, z czegoś się wywiązać, ale coś idzie wolniej, <laughs> nie przejmujcie się tym. Chociaż ja wiem, jak to mówi, jak można mówić, tak, jak się nie jest w takiej sytuacji, ale zapamiętajcie sobie z tego czytania to, że i tak wszystko się fajnie ułoży.
Że i tak wszystko czasowo się zmieścicie. Więc nie przejmujcie się tym, jeżeli coś się dłuży, bo to jest moment, żebyście trochę odsapnęli i żebyście zobaczyli, co się dzieje dookoła Was, złapali chwilę na uważność, a nie tak pędzili. I w momencie, kiedy Wy złapiecie tą pauzę, czyli nie będziecie nawalać w tą klawiaturę albo w ogóle trąbić w tym korku, albo wkurzać się na kasę, czy na to, że nie ma prądu, jeżeli spauzujecie w tym momencie i po prostu złapiecie kilka oddechów, w tym momencie tak wszystko może się odblokować, tak szybko może wszystko ruszyć, ale dopóki będziecie czegoś kurczowo się trzymać, chcieli jak najszybciej to zrobić i będziecie się wkurzać na to, że coś Was pauzuje, na tą pauzę będziecie się wkurzać, to jeszcze dłużej ta pauza może potrwać. Więc kluczem jest po prostu uważność, kilka oddechów, wyciszenie się, zobaczenie, co się dzieje dookoła i zobaczycie, że wtedy wszystko ruszy z kopyta. Więc to jest taka rada też dla Was. Co tutaj więcej dla Was na ten tydzień? Uzbrójcie się w cierpliwość, też nie rezygnujcie z jakichś swoich zamiarów, które macie. Niektórzy z Was mogli zacząć nowy projekt, zabrać się za coś nowego. Niezależnie, czy to nowy projekt w pracy, nowa znajomość, nowe postanowienia, nie rezygnujcie. Nie rezygnujcie z czegoś, co jest dla Was ważne. Jeżeli na czymś Wam zależy, to po prostu weźcie się za to. Niektórzy z Was mogą być w takiej energii trochę rezygnacji, że nie widzę efektów, nie widzę rozwiązań, coś się przedłuża, więc też być może nie będę się za to zabierać. Jeżeli, powtórzę, jeżeli coś jest dla Was ważne w tym tygodniu, coś bardzo chcecie, na czymś Wam zależy, nie warto się poddawać. Warto przetrwać, warto gdzieś tam się zmobilizować, bo to trochę pokazuje mi się na takiej zasadzie, że Wy będziecie chcieli z czegoś zrezygnować, przez to, że zabraknie Wam sił albo chęci, albo motywacji. Czyli coś sobie zaplanujecie, że na ten tydzień na przykład chcecie zrobić, przychodzi ten dzień, kiedy trzeba to zrobić, a Wy mówicie sobie, nie, no nie chce mi się, nie mam mocy, nie czuję tego, żeby to robić. Warto się zmobilizować i energia Sabuła Wam pomoże w tym. W sensie, jeżeli się zmobilizujecie do czegoś, na czym Wam zależało, czy to postanowienie, czy po prostu jest fajna relacja, kontakt z kimś i na przykład Wy stwierdzicie, że no nie, no może mi się nie chce postarać i gdzieś tam zagadać do tej osoby, albo boję się, wstydzę i niczego nie zrobicie, no to nic nie zyskacie. Natomiast jeżeli pokonacie trochę ten strach, pokonacie trochę to takie niechcenie mi się, to wtedy szybko i sprawnie uda Wam się rozwiązać te sytuacje, które chcieliście. W szczególności dla osób, które rozpoczynają nie uzależnienia, jak to się mówi, dla osób, które teraz zaczynają jakieś nowe postanowienia, coś wprowadzacie w życie, jakiś nawyk, albo rezygnujecie z jakiegoś uzależnienia, trzymajcie się tego. Może być ciężko, ale jeżeli każdego dnia gdzieś się przypilnujecie, wytrzymacie, widać u Was całkowity sukces w tym, do czego będziecie dążyć. Więc patrzymy sobie dalej.
Co tutaj dla Was na ten tydzień? Ogólnie to będzie fajny tydzień, tylko troszeczkę zwolnijcie. Troszeczkę zwolnijcie, dlatego że Wy za szybko, za wszystko będziecie, za wszystkim będziecie chcieli dążyć zbyt szybko. Wiecie, co jest w tarocie? W ogóle to Wam powiem taką ciekawostkę. Co jest w tarocie takiego troszeczkę ciężkiego, że odczytując energię tarota, niektórzy tarociści i tarocistki czują tą energię na sobie i to wszystko przejmuje. I w momencie, kiedy Wy macie taki tydzień, gdzie wszystko chcecie zrobić naraz, gdzie po prostu ręce Wam się tak rwią do wszystkiego, chcecie coś przyspieszyć, coś Was pauzuje i chcecie mieć już coś z głowy, to ja, słuchajcie, to odczuwam na sobie. <laughs> I mi się włącza taki, słuchajcie, słowotok, gdzie chcę Wam przekazać jak najwięcej informacji, zaczynam się denerwować, irytować, że co chwilę się czymś rozkojarzam, gubię i nie mogę tak szybko przekazać tego, czego chcę. <laughs> Więc to jest dziwne w odczytywaniu tarota, że czasami bardzo mocno czuć tą energię na sobie i to nie jest komfortowa, słuchajcie, energia. Więc tak jak powiedziałam, jeżeli będzie taki moment, gdzie wy chcecie coś przyspieszyć, ale wkrada się ta pauza, czyli nasz pan wisielec, wyciszcie się, spauzujcie, ok? Bo to jest tydzień, w którym będziecie chcieli bardzo dużo rzeczy sobie zrobić. Czeka Was miła rozmowa z kimś, miłe spotkanie z kimś, kogoś będziecie gdzieś tam unikać. Natomiast idźcie za tym, co jest dla Was najważniejsze, nie poddawajcie się, w szczególności jeżeli wejdzie Wam taki leń, że nie chcecie czegoś robić, za coś się zabrać albo czegoś się boicie, macie chwilę zwątpienia. Jeżeli coś jest dla Was naprawdę ważne, warto tego się trzymać w tym tygodniu. I tak jak powiedziałam, jeżeli będzie jakaś pauza, zatrzymanie z czymś, zatrzymajcie się. Weźcie kilka głębokich wdechów. Wszystko uda Wam się zrobić w ciągu tego tygodnia, ale często może być w Was taka silna, duża energia, która rozkojarza Was też w różnych kierunkach. I na początku chyba powiedziałam, że Wy będziecie troszeczkę tacy, będziecie chcieli się tak oderwać od świata zewnętrznego, tego, co się dzieje w świecie zewnętrznym, od dramatów świata. I to prawda, bo Wy będziecie chcieli się zająć strictem swoimi rzeczami, które macie i nie będziecie chcieli się jeszcze bardziej rozkojarzać. Więc ogólnie czeka Was, powiem szczerze, troszeczkę pracowity tydzień, natomiast wszystko pięknie się ułoży, bo macie przepiękne energie, które doprowadzą Was do sukcesu. Z wszystkiego uda Wam się wywiązać. Też to będzie dobry tydzień pod względem finansów, pod względem materialnym. I tak jak powiedziałam, czeka Was coś bardzo miłego z jakąś osobą. Czy to rozmowa telefoniczna, czy fizycznie spotkanie, ale widać piękną energię takiego głębokiego zrozumienia, gdzie się bardzo któregoś wieczoru wyciszycie, będziecie się cieszyć tym, co macie i wszystko fajnie się tutaj ułoży. Więc macie bardzo fajne energię. <laughs> I to jest troszeczkę taka energia, gdzie pierwsza część tygodnia właśnie będzie U każdego z Was to będzie inaczej, ale pierwsza część tego tygodnia będzie bardzo taka dynamiczna, szybka, z rozkojarzeniem, a druga część taka bardzo spokojna, wyciszona, a u niektórych odwrotnie. Natomiast nawet z takiego rozkojarzenia, gdzie dużo się dzieje, i tak wyciągniecie fajne rzeczy dla siebie. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Skupcie się na tym, na czym najbardziej Wam zależy. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam Was cieplutko i pa pa.